Dzień dobry bardzo. Właśnie zaczynam weekend. Jadę do Winterberg w Niemczech, pojeździć po górach. Więc co? No nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Tak wygląda mój pokój. Nie jest to Ritz, ani Plaza, ani coś tam, ale wyreczko jest i kosztowało tylko 41 euro. Właśnie robię sobie trasę na Komocie. Zacznę. W sumie są tu dwa parki. Bike Park i jeszcze Trial Park. To jest taki, można powiedzieć, do nauki jazdy. No dla mnie na pewno będzie fajną sprawą po prostu na nim poćwiczyć. Trial Park jest darmowy. Bike Park kosztuje 42 euro za cały dzień, to znaczy od 9:30 do 17:30. Już sobie zamówiłem online bilet na jutro. A ten Trial Park jest darmowy. I no właśnie się na niego wybieram. Zobaczymy. O, co ty za gruby jestem chyba. Leżak pękł mi pod dupskiem. <laughs> 30 stopni. Wow. Spierdzielam jak najszybciej do lasu. Tam będzie raczej chłodno. Trasa zrobiona. Przede mną 60 km i 1400 metrów przewyższeń. Puh. <laughs> Wow. No, muszę powiedzieć, że nie wiem, czy tam na zawał gdzieś nie zejdę. Wow! Żeby mi tylko hamulce tu nie puściły, <laughs> kurwa.
O kurde. Starość nie radość. Ja pierdzielę, jakie podjazdy tu są.
Wow. Te góry dają czadu. Ja pierdzielę, nawet nie mam kiedy nagrywać, ani nic. Kurde, jestem styrany równo. Mam nadzieję, że browarek Red Bull, frytki sobie zamówiłem i takie coś postawi mnie na nogi. Wow. Jeszcze ta pogoda, no 30 chyba z 5 stopni jest. Ha. Mam już 18. Na dzisiaj już mam dosyć roweru. I wyszedłem się przejść po górach. Tutaj mamy góry Rothaar, coś takiego. Napiszę, jak się nazywają, bo nie wiem, czy dobrze wymawiam. Idzie tu gdzie pochodzić. Może nie są wysokie te góry, bo najwyższy punkt ma 840 bodajże 1 metrów. No a teraz idę na wysokość 790. Ale mega, mega. Fajnie się idzie.
Kurde, polatałem trochę. Już coraz lepiej mi idzie tym dronem. Ciekawe. W ogóle no tutaj piękne, piękne są te widoki. Do pokonania mam 6 km i niecałe półtorej godziny do zachodu słońca. Kurde. Ale jest zajebiście. Normalnie wow. Tutaj żywej duszy nie ma. O, jeden gościu tam szedł z psem. A tak jestem sam. <laughs> A właśnie, co do dzisiejszego jeżdżenia na rowerze. Kurde. Oj, dzisiaj padłem, naprawdę. No, w kość mi dało na pewno słońce, było 32 stopnie. Ale to wchodzenie wjeżdżanie pod tą górę, czy wchodzenie, no <laughs> zjazdy były zajebiste, ale wejść czy wjechać, no to była masakra. No widać, że jeżdżę po Holandii, po płaskim cały czas, bo naprawdę no zero kondycji, jeżeli chodzi o jeżdżenie w terenie. Wow, wow, no <laughs> jeszcze jakie plany miałem, 60 km trasę zrobić, sobie jeszcze popuszczać drona i nagrywki jakieś zrobić. Ja już po 5 kilometrach nie wiedziałem, jak się nazywam. I połowy wszystkiego w ogóle nie nagrałem, bo próbowałem tylko po prostu dojechać jak najszybciej do mety.
No a co do jutrzejszego bike parku, o kurde, wszystko zajebiście to jest zrobione, ale jak troszkę pojeździłem dzisiaj, doszedłem do wniosku <laughs> jednak, że jestem za stary na takie coś. Ale co tam? Dobra, nie będzie źle. Huh. Dobra, targamy dalej. Tyrym. Już coś zaczyna gryźć. Gdzie mi tam trzeba wleźć? Kurwa, tam. Ciul. Dobra. Hi.
No dobra, mój dzień dobiega końca. Relaksuję się teraz w ogrodzie, przy zeróweczce. Szykuję się na jutrzejszy dzień w bike parku. A co chciałem powiedzieć, to dzięki za oglądanie, bo podzielę ten wypad do Winterberga na dwa filmy, bo by był za długi, tak mi się wydaje. No nieważne. Będą dwa filmy z tego Winterberga, jeden dzisiejszy, no i będzie właśnie z jutrzejszego z bike parku. A więc, no jeszcze raz, dzięki za oglądanie i do następnego.